Cześć. Nadszedł ten dzień. Dziś prawdopodobnie sprzedaję moje Varadero. Powód sprzedaży jest taki, że chodzę już na prawo jazdy kategorii A i następcą będzie Suzuki V-Strom D L sześćset pięćdziesiąt. Dziś ma przyjechać klient. Jeśli mu się spodoba, no to, no to weźmie. Bardzo żałuję w sumie, że sprzedaję, bo maszyna niezawodna. Dużo serca w nią włożyłem. No ale jak chcę się rozwijać jako motocyklista, no to trzeba zmienić na coś większego. Dużo się zmieniło od kupna tej Hondy. Znaczy się Honda dużo się zmieniła. Trochę upiększyłem ją. Tak jak widać, przedni błotnik jest w kolorze nadwozia. Plastików, no. Pług doszedł pod silnik. Handbary. Kuferek pomalowany w kolor nadwozia. Tylny błotnik od Yamahy T D R. A poza tym przybyło kilometrów troszkę. No i co jeszcze? Jeszcze bym zapomniał. Tłumik Dominator. Nówka. Razem, razem z D B Killerem. Obecnie jest założony. Naklejki na felgi, przednią i tylną. Nowe opony Bridgestone'a Battlax. Na oponach przejechane jakieś dwa tysiące kilometrów może. A poza tym no to serwis, wiadomo, oleje. Tylny zacisk jest wyczyszczony. Klocki z tyłu wymienione. Z przodem się jeszcze nic nie dzieje. Tarcze wszystko nadal jak nówki, zero, zero rantu, przód i tył. No a jeszcze, jeszcze teraz tak sobie przypomniałem, jeszcze pochromowałem, tutaj i tam widać, pochromowałem yy, osłony rur wydechowych. Bardzo fajnie to wygląda. Także jak ktoś ma możliwość, to polecam każdemu.
Obecnie motorek ma przejechane dziewiętnaście tysięcy tam z groszem. Nic mu nie dolega. Olej wymieniony w kwietniu na Motula siedem tysięcy sto dziesięć W czterdzieści. A i jeszcze tak, co było zrobione, no to ale to już w zeszłym roku, to już filmik o tym był. Cały napęd jest nowy, na napędzie jest zrobione jakieś sześć tysięcy kilometrów. Praktycznie yy, zero oznak jakiegokolwiek zużycia. Łańcuszek wygląda jak nowy. No i co jeszcze doszło, to szyba przednia turystyczna, turystyczna Givi. Ja mam, ja mam metr siedemdziesiąt osiem wzrostu i powiem wam, że jeszcze akurat dla mnie to by się przydał deflektor, żeby, żeby tak całkowicie, bo akurat teraz podczas jazdy to w samą górę kasku dostaję cały podmuch. Jeszcze jakiś tam deflektorek by się przydał. No, także jeśli, jeśli klientowi się spodoba, to dzisiaj Honda mnie opuści. I myślę, że pod koniec, pod koniec czerwca, w połowie czerwca będę miał w garażu D L-a. Tylko że jeszcze prawka nie będzie wtedy. Prawko tak myślę, że jak dobrze pójdzie, to jak dobrze pójdzie, to w połowie lipca, może pod koniec czerwca, ale, pra-, ale prawdopodobnie pod, w połowie lipca powinienem mieć, jeśli się dobrze wszystko skończy. Handbary tutaj może kogoś zainteresuje, może dziś na forum Hondy Varadero, na którym jestem. Może kogoś zainteresuje, jak je zamontowałem, bo dużo ludzi się nieraz pytało. Tutaj prawy handbar jest zamontowany śrubą do miejsca oryginalnego lusterka, no i do kierownicy, a lewy handbar jest zamocowany do klamki sprzęgła. I tutaj, i do, tutaj do kierownicy, nie?
Motorek, motorek jest, jak to moje można powiedzieć, bardzo zadbany. Wydaje mi się, że może, może mieć naprawdę te dziewiętnaście tysięcy przebiegu. No także, o, jeszcze, jeszcze dołożyłem poszerzenie, poszerzenie, przedłużenie błotnika przedniego pyramid. No i też je polakierowałem w kolor nadwozia. Dobra, teraz to by było na tyle. Zobaczymy, czy pójdzie, czy nie pójdzie. Myślę, że jak, jak gościu kupi, to będzie zadowolony z motorka. Pozdrawiam, lewa w górę.